Mojego brata
Witam w kolejnej części. To ile te mulewansy, co zostały?
A ile pan da? 30 zł za 3.
No proszę, taka promocja w tym.
No, tak, panie, resztę sprzedane.
A loczek? A loczek sprzedany?
Proszę. 50 zł, a ten 100 zł.
50.
A tak, panie, wszystko sprzedałem. Ze 30 gołębi sprzedałem.
No to super, brawo, tak trzymać.
Tak.
A nie z 50? Samych lotnych.
I tu gdzieś okolice Ostrowca?
No nie, ja tam od strony Słupi.
A, od strony Słupi. No i a jastrząb nie bije tego?
No właśnie bierze tam już trochę pobrał i tak od parów pozabierał pierony.
To z tych orlików świętokrzyskich to są?
<clears throat> Tak, tak.
Ile za taką parkę?
Co?
Ile, jeszcze raz zapytam je.
Różnie, no tak, po 20 zł za sztukę, 25, 25, różnie.
Po 20 zł za sztukę. Mhm.
No akurat boczki po 25.
Ale piękne.
No równiutkie, równiutkie.
Piękne, one fajnie, fajnie jak są kolorowe, jak w górze latają. To jak siadają, wychodzą w górę.
Ale one nigdy razem nie chodzą.
Razem nie chodzą.
Idą, jak pójdą razem, się tam podgonię, ja tam teraz już nie ganiam. Ręka boli.
No tak.
A druga sprawa to one idą do góry w locie wszyscy, a później to się tak po trzy, po dwa porozchodzą. Nie chodzą i osobno spadają.
A te pocztowe ile od sztuki?
A to tam po 10 zł. Jakby ktoś dał. Wszystkie to nawet tam za parę groszy.
No ten jeden to ma wyjątkowo obrączko.
A mi sąsiad dał. Sąsiad dał.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Wziąć.
30 zł żeberki. No jak co tydzień, no jednakowa cena jest jedna.
Po 30 zł takie zeberki.
Tak, żeberka. Już się
A te gołąbki to są
70
za taką parkę papuszki.
po 30 i świergoty po 80. Niesprzątnięty bufet.
Dziękuję bardzo.
To mieszany jest taki, o.
A, mieszaniec taki wyszedł, bo mówię, co to za rasa, tak się zastanawiam.
Nie są czyste. To one uratowały się przed kuną i z takich maleńkich były karmione ręcznie, bo im szkoda było.
Ta i wychowały, no szkoda, no właśnie. Dziękuję bardzo. Akurat jest, sprzedam, a ceny nie widać.
Ceny nie widać. Cena do uzgodnienia.
A ile pan ją ceni?
80.
80 zł taka klateczka.
Super. A pod klateczką takie dwa okazy
Po 25.
po 25 zł. To tylko tyle zostało.
No na razie tyle.
A resztę wyprzedane. Dziękuję bardzo. A króliki?
Do sprzedania po 50.
Po 50 zł sztuka. A kurki takie urodziwe? 100 zł za parę. Po 20 zł te miniaturki. A ten na ziemi po 3 dychy.
Wiedeńska samiczka, krakusy. Wiedeńska 100 zł, krakusy 25 zł sztuka. Mewka orientalna 100 zł para, młode 50 zł.
Młode 50. Pawiki?
Pawiki 100 zł, 50 zł para. Para białych, para na ogonach długich.
Mhm. A ty masz i z pocztowych masz tutaj.
Pocztowe.
Co tu zostało pocztowych?
Od 10 do 40 zł sztuka.
Jakie tu są zagraniczne jakieś?
Niemiec, Litwin, tak, i Węgier.
Litwin jest? Niemiec? A i Węgier. To tak, ile trzeba zapłacić za takiego Litwina?
30 zł.
30 zł. A pozostałe pocztowe od do?
Węgier 40 zł. Niemka 40 zł. A te to są od 15 zł.
A tu na dole masz Budapeszty.
Budapeszty
Bierz to, bierz to,
od 10 do 20.
Od 10 do 20, ale masz to porciate, to
Mewka mazowiecka.
pojedyncza została.
Tak, samczyk. 20 zł.
20 zł.
Rysie jest jeden sam, dwóch, dwie pary akurat jest teraz.
No i czaposz został?
Czaposze dwa samczyki.
Mhm.
Po 25 zł czaposze za sztukę.
A rysie?
Rysie czerwone po 20 zł sztuka, czarny 20 zł, siwy na białych pasach 30 zł.
Mhm.
O i orliki są
Orliki wysokolotne.
od 10 do 15 zł sztuka.
Można doma pomalować całkiem. Już samice. Dwa pióra białe i będę tak wychodził.
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
<laughs> Aż tak, aż tak?
To nie żartuj.
Jak cenowo te króliki u pana?
40.
40 do wzięcia. A ten kaczor duży?
Stówka.
100 zł. A u ciebie co dzisiaj? Dzisiaj poczty nie widać, same pomorskie i winery.
Pomor.
Nie, to są Budapeszty.
No, tak można nazwać.
No, takie. To ile cenisz te pomorskie?
300.
300 takie urody. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dzień dobry, a u ciebie taki biały?
60 zł.
60 zł. A mniejszy?
Miniaturka 30.
30. A te kaczuszki masz fajne.
Kaldugi
Ile od pary czy od sztuki?
25 zł sztuka.
25 zł sztuka. I tu co zostało? Pocztowe. A tu przepióreczka, tak? Ile taki samczyk? 15 zł. Dziękuję bardzo. No, tu zaprezentujemy samiczkę DV. O. O. Proszę bardzo.
Z 16 roku samiczka.
16 rok, tak, tak, tak. O, dobrze widać, dobrze widać. O, tu widać. A ona co ma? Chipa ma?
Nie ma.
A, nie ma nic. Nie ma nic.
Nie ma. Nie ma nic.
Ile taka samiczka do wzięcia?
40 zł zapłacić.
Tak, dziękuję bardzo.
Proszę.
Dzień dobry. Jak to cenowo wygląda? Te pomorskie to są?
Pomorskie, 80.
80 zł sztuka.
Tak.
A te kurki jak?
To kogutki zostały. 50 zł ceny.
A to z jakich? To są z tych czubatki.
Czubatki, tak.
50 zł sztuka. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, te gile to czyje pana?
Moje.
Jak to cenowo wygląda?
25 zł.
25 zł sztuka, tak?
Tak.
A newki?
Po 20.
Newki po 20. Dziękuję bardzo. Turkot jedno czuby, 4 dychy. Rzeszowskie te siwe po 3 dychy.
Nie, no nie chodzi o to,
Newki 50 zł para. Ile za taką parkę trzeba zapłacić? 170 zł. Proszę bardzo. To są pomorskie.
Po 15 zł.
To 3 dychy parka. Rzeszowski 40. No i wszystko wiemy. Dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Kłaniam się. Proszę się pochwalić.
Słucham pana. Termącki.
Cenowo jak wygląda?
6 dych. Mieszaniec sroka z 50. Samica mieszaniec 50. Samica mieszaniec 50. Samiec 140. Samica burgund 50.
50. Indyczki.
Kogut Brahma olbrzymia 200 zł.
200 taki olbrzym.
Tak.
Ale się nakręcił, jedzie.
Perliki 20 zł. Tu są złomy.
To jest taki wózeczek, stówkę trzeba zapłacić. Pozdrawiamy kogoś? Nie, dziękuję. Tak, to czekaj, dobrze, to teraz. Tak.
I tu taki samiec krzyżówka 4 dychy.
4 dychy.
To wszystko tu nie moje reszta.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A u pana taki denty?
Ile kto da?
Ile kto da? No a te nie poszły te. A to jest z Kingów? Co to jest? Z Kingów to jest, tak?
Para była, to i poszła.
Mhm.
A nic nie idzie.
Coś sprzedać.
Tak jest właśnie. O to chodzi, o to chodzi.
Coś kupić, coś sprzedać.
I ile za taką parkę tych dentych angielskich?
No dwie stówki.
Dwie stówki. To za takie pięknie mulemansy.
Mulemanski 50 zł para.
A ta wywrotka?
Wywrotka 30 zł. Samiczka.
A tutaj fajne takie strasery jakby.
Mieszanka taka.
Aha. A ten
Jak zupa kapuściana.
UCP? To jest ten RO UCP, 5 dyszek?
Który? No 70 przy cenie.
O, już teraz się podskoczy. O kurde.
No. No to cena rośnie, jak ludzi więcej, to i cena rośnie.
<laughs> Dobrze, nie ma sprawy. A taki tamtego, co pan zakupił, to jest Belg?
Ten?
Tak, ten niebieski.
Niemiec.
Niemiec. To ile za takiego?
40 zł dam.
40 zł. A te gołąbki?
Te gołąbki są młode, po 15 zł sztuka. Cukróweczki.
Dziękuję ślicznie. Co to jest za rasa tego królika?
To jest gatunek baran.
Baran francuski.
Tak.
To ile za takiego trzeba zapłacić?
Stóweczkę. Zależy.
Tak, a pod spodem jest też taki...
Kalenderki po 50, tak się cenią.
Tak, a tu?
To jest ten baran, samiec.
To też stóweczka. Dziękuję bardzo. Te cudne papuszki.
Może pan robić zdjęcia, kupować nawet.
Już. No ja akurat nie ta branża. Kupuję, ale tylko gołębie.
O!
Papugi nie. Traci się, no ale...
A, na tym zyskać
To ile? Ile za taką parę papużek trzeba zapłacić?
250 zł.
250 zł.
Za sztukę czy za parę? Za sztukę, proszę bardzo. 250 zł, takie piękne papużki.
Cenią się.
Cenią się, no.
Papuszki się cenią.
Będą piękne, jak będą dorosłe.
Tak, tak, ale już są piękne. A ta uroda, taka niespotykana barwa?
To jest Rosella Białolica Lutino odmiana.
Roselia Białolica. Za nią
200.
też 200. A tu?
25.
To o te są najtańsze. Po 25. To tylko zapraszamy tylko do Opatowa. Dziękuję bardzo. No i trzeba pokazać.
Cyknąć, no tak.
No, te pańskie urody. Jak
Tylko kierownik majtki zrobiłeś, a tu z nieboszczyka te majtki są. No i śmieję się, że ja majtkami handluję.
kiedy było tak kiedyś?
No, tamte i dobrze, a to o, wczesnego.
Jak cenowo to rzeszowskie?
Te 4 dychy, 5 dych, 4, po 4,
To 4. Powoli pokazuję, bo to. A brodawczaki po ile?
4 dychy.
O, to taniocha, 4 dychy.
No. Te po 20, te po 15.
O, proszę. O, właśnie o to chodzi.
Te 15.
Zapraszamy, bo pan nie tylko w Opatowie, ale i w Połańcu stoi, także...
Tak, w Połańcu i zaraz byłem w Busku.
A i w Busku był pan też.
Tak byłem, tak.
No
Ale lało Matko Bosko.
to wtedy co i w Bodzentynie było, to samo.
No, podobnie.
Dziękuję bardzo.
Krymką, nie? Tym. Kurkowski. Kurkowski. Ale to kurwa naprawdę taki ładny samiec jest. No. Czwartek mogę przynieść na targ, no.
A z tych orlików wysokolotnych coś sprzedałeś dzisiaj?
A szkoda go. Nie.
O.
Kurwa, to ja mi się...
A tu masz pawiki. 80 zł para?
Nie. 50 zł.
50 zł para tych białych.
No to jak chcę sprzedać, nie?
A orliki wysokolotne od sztuki?
No to młode to są po 25 zł.
Młode po 25. A te pawiki 50 zł para. A te czarne to co za rasa?
To są perskie.
Perskie.
Też po 25 zł.
Po 25 zł.
Para tylko będzie. Ona już nie jest parą. Jest do wzięcia.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Poznoszę.
To zakup, zakup.
Tak. Co to białe jest?
Nie wiem, może.
Aha, młode. Po dwa będzie brał.
No.
To wziąć całe, panie, ciasto.
Aha, no dobra, dobra. Dobra. A weźmiesz pan ze mną?
No to już zakupione.
A, to się tak robi. Dobra.
Zakupione poszły. To
Ciężko dostępne.
amerykańskie gołębie?
Tak.
Ile za taką parkę? Bo to obrączki całe 100 zł.
Tak, całe 100 zł.
Barwy super.
Super. Ciężko spotykany gołąb, ale w Opatowie na targu można go znaleźć.
Dziękuję bardzo.
Rzadko.
Te newki są śliczne. Widymka piękna. O. A to szeki, nie? Te szpaczki takie. Te tu. Winery, ale to ile za taką parkę trzeba zapłacić tych winerów? 5 stówek. A te białe? A neweczki takie fajne? A widymka? To dente są z pomorskich? Czeski? No, mniejsza z tym. To ile za taką parkę? A pawiki, czarne ogony? Stówka. Tylko tak tanio? No to tutaj może, ale kto się zna, no to ja wiem, że 50, ja to mówię, że 50 zł taka parka to lekko. <laughs> No właśnie. Dziękuję ślicznie.
Tak, staropolskie. I pocztowe też.
To jak to wygląda cenowe, to stare
Te staropolskie są te siwe, wszystkie dwa, te niebieskie pstre, popielate pstre po 30 zł, pocztowe po 20 zł.
niebieskie pstre.
Młodzież.
To sama młodzież.
Sama młodzież.
A dorosłe?
Tu dorosły samiec rzeszowski 60 zł, para pocztowych po 20 zł sztuka, ten tygrysek 40 zł sztuka.
Dziękuję ślicznie.
Proszę.
Ci tu zostało? Królik taki fajny kolorek. To nie z papierami?
Nie, samczyk miniaturka, Angora. Świnek zostało mi 5 sztuk.
A świnki po ile cenisz sztukę?
15 zł. No i zeberków mam
A tego królika na górze?
też 15 zł. Zeberków mam 10 samców chyba i 5 samiczek po 30 zł. Tutaj mam dwie świergotki, samce po stówie. Na dole czy na górze nimfy są, no to jest samiec i samica po 70 zł.
No.
No i na dole jest samica z małymi, 150 zł, wszystko.
Za wszystko, aha. Dziękuję bardzo. Dobra, przedstawimy tu dentę jakieś. Dzień dobry.
To zostały same.
Para czerwonych i samiec.
To ile za taką parę czerwonych?
100 zł.
100 zł taka parka. A te taki jeden jest wywrotek
I staropolskie.
i staro...
Te czerwone to takie pocztowawe bardziej.
No, widać, widać.
A czarna jest samica staropolska. Który? 50.
Pocztowy niebieski,
Samiec. Pół stówy.
a drugi pocztowy biały.
Samica. Samica Delbar.
O, z tej rasy Delbarów. To też droga, nie?
50.
50. A króliki te małe?
Srokacze niemieckie.
To ile te małe od sztuki?
Po 30.
A większe?
Po 60.
Dziękuję ślicznie.
Poszedł gdzieś, a za tą parę pierwszą to 150.
Ta, jedna para i druga po 150 zł.
Samice ma po 100, 100 i 80.
Mhm. Te pierwsze po lewej, tak? Po 100 i po 80, a ta druga za 150. Za parkę. A tamte są 80. Dziękuję ślicznie. Pokażemy te mulemansy. Bo to mulemansy ładne. Tygrysy są, opale. Te są już droższe gołąbki, tak? A za to młodzież, jak cenicie tą młodzież?
A po dwie dychy, a ile kto da to.
Po dwie. Nie ma kto dać, o i to jest najgorsze.
<laughs>
A mulemansy od sztuki?
A to pary dwie są i tego.
Sztuki to jest po dwie dychy.
To jest po dwie dychy za sztukę.
Mhm. No ale coś poszło dzisiaj?
Nic, trzech tych, a mulemansów to nie, trzy tylko tygrys poszedł, taka połowa białego i płowego i nie, i andalus.
No kolega dzwonił z Bodzentyna, to też mówi, że bryndza, słabiutko.
Ryndza?
No bo Zantyn to ogólnie słaby, bo Zwoleń i tu jest.
No tak, ale tutaj to, takiego słabego targu to ja jeszcze nie pamiętam, żeby tu był.
Nie ma nic. W zeszłą niedzielę też była klapsa, nie?
W Bodzentynie?
Dwa tygodnie.
A nie, 2 tygodnie temu,
W Bodzentynie w zeszłą niedzielę to kurde deszcz nas spłoszył.
no, ale tego, tu dwa tygodnie temu też było to dosyć.
Tutaj 2 tygodnie.
No to dobra, to dziękuję.
Nie ma.
Pocztowe od 20 do 50 zł. To czekaj, a i tak tylko, a te, które wiesz, jaka cena? A ten i Strasser, to co to jest? Dente po ile? Dente.
One są po białe. Tylko że czasami takie wychodzą biała, a
No niestety nie ma nikogo, nie będziemy wiedzieć cen. Aha, ta parka 40 zł.
Żebym się nie pomylił i starej samicy nie złapał.
No właśnie o to chodzi. Dzięki. Na tym te pawiki jak cenicie?
No te czarne, no to tak 7 dych trzeba by wziąć.
No nie bardzo tego, ale teraz daj mi tego.
Ile?
Przedzwoń później, jak będę w domu, to
No te czarne to 7 dych by trzeba wziąć.
7 dych.
No bo ładne.
zobaczę, znowu śmieszny to.
No ładne. A ten biały to co? Cepelek? Co to?
To są turkoty arabskie.
A, turkot.
Dobra, dobra, no na razie.
A tu jest to stawaki.
Łabędzie starogardzkie.
A ten to jest ten pomorski.
Pomorski.
Ładny pomorski. Ile taki stówka? Więcej? Stówka.
Tak, samica.
A to te małe stawak?
To są modeny niemieckie.
A Modena. To para Modenów to ile?
40.
A taki king? Duży.
50.
A pawiki?
Po 20.
O, dziękuję ślicznie. To tyle z Opatowa. Dziękuję. Do usłyszenia. Do następnego targu w Starachowicach.